u nas jest apartament za 20 milionów, zrobiłbym film, wizualizację i bym cały czas mówił, że tam są nieruchomości 20 milionów. Czego? Dlatego, że tego typu nieruchomości są dla najbogatszych ludzi, a oni potrzebują odcięcia cenowego. To znaczy dla nich aspekt ceny jest aspektem takich, że nie każdego stać. I oczywiście oni przyjdą, reguła niedostępności.
Reguła niedostępności, tak? Prawo limitu.
Oni przyjdą, oni nie kupią tego za 20, bo on jest jeden unikalny. Oni kupią sobie taki za 5, ale będą wiedzieli, że mieszkają pod tym adresem, o którym wszyscy wiedzą, że tam jest ten za 20.
No tak.
Ja bym w ten sposób chciał ściągać klientów do siebie. Co oczywiście dla bardzo wielu szefów marketingu i szefów sprzedaży było takie, ale jak to? Przecież my musimy mówić cenę od.
Mhm.
Ja mówię, cena od jest trochę innym mówieniem. To znaczy, jak jesteś na rynku popularnym, no to mówisz cena od 13 tysięcy po to, żeby ściągnąć jak najwięcej ludzi, których potencjalnie na to stać, bo przychodzi, chce kupić za 13, za 14,5 też kupi.
Mhm.
Więc my mówimy o pewnej bardzo ważnej wartości